Cześć moi drodzy! Jest to krótki wstęp, zwiastun kanału, na którym osoby, które mnie jeszcze nie znają, mogą w skrócie zobaczyć, kim jestem i czego się spodziewać ogólnie po kanale. Ja nazywam się Robert, witajcie na kanale Autosave, gdzie możecie znaleźć testy gier. Testy gier prowadzone od poniedziałku do piątku o godzinie 16. Są to testy takie, dzięki którym będziecie w stanie zobaczyć, czy dana gra Wam się podoba, czy sami chcielibyście ją przetestować. Oczywiście testuję pełne wersje gry, wersje demo, jakieś poglądy, może w przyszłości jakieś wersje, które otrzymam od deweloperów, miejmy taką nadzieję. Oczywiście, w pierwszej kolejności sprawdzam, czy gra mi się podoba, czy to jest coś dla mnie, czyli przed nagraniem po prostu ogrywam sobie grę przez kilkanaście, kilkadziesiąt minut, testując, sprawdzając, czy też miło będzie się Wam ją oglądało, czy to jest coś dla mnie. No i później nagrywam odcinek, wrzucam, udostępniam i na cały tydzień, przez cały tydzień możecie sobie oglądać jeden odcinek dziennie. W międzyczasie zapraszam Was na moje streamy, które prowadzę raz na jakiś czas. Jeszcze nieregularnie, planuję to zmienić. Na streamach możecie bardziej takie serie gier zobaczyć, albo jakieś losowe gry, które chciałbym potestować sobie w dłuższej ilości czasu. No i tak się ogólnie plasuje mój kanał. Na tym na pewno takich rzeczy możecie się spodziewać. Zachęcam Was do zerknięcia w opis tego kanału. Tam znajdziecie mojego Discorda, na którym już aktualnie parę osób się znajduje. Oczywiście weźcie pod uwagę, że cały kanał, cały Discord, cała otoczka raczkuje dopiero, bo to jest dopiero pierwszy miesiąc właściwie mojej działalności na YouTubie. Ale bardzo mi się to podoba i mam nadzieję, że to będzie trwało dłużej. Jeżeli sprawdziliście moje filmy, jeżeli spodobały Wam się moje filmy, zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, zachęcam Was do zostania na dłużej oraz dołączenia do tej mojej małej społeczności na Autosave. Trzymajcie się, cześć, na razie.